Dla tych wspierających. Jesteśmy na obczyźnie. Zeżar po same pomidory. Naprawdę, nie, no kilowcy niech się powieszą, jak mają z tym problem. I tyle. Tyle co ja sandaczy w życiu wypuściłem, to wszyscy ci no kilowcy, kurwa, albo nie złowili, albo nie złowią, albo więcej zeżarli jak ja wypuściłem. Także proszę zobaczyć. Gościu robi, widać, że robi to pierwszy raz. Nie, Kuba?
Tak. Brzydzę się tym, co robię. Nigdy takich rzeczy nie robiłem.
Zbrojnik zrobił film ze szczupaka, co się ten, co gdzie ma. A ja mogę nic na tym nie znam, więc ja wam zrobię, co się żre, a co się nie żre. Resztę oczywiście to, co zostanie, wypuszczamy.
Ale niewiele tego będzie.
O?
<laughs> Ale niewiele tego będzie. Co
Mam na to liczę. Kuba jak wykroi, to wykroi. Zobacz, zobacz. Nic, kurwa. Ja nigdy nie robiłem filetów, bo zawsze tych sandaczy tak mało zżeram, że mi ich szkoda. Patrz, nie spuściłem krwi. Od razu po palnięciu w łeb trzeba podciąć skrzela i go wziąć ogonem w górę. Zapomniałem o tym. Zobacz, jebaniutki jak poleruje, ty. Marek Lisiecki, nie potrzebujesz asystenta? Zobacz, jaki jest delikatny. On by się przydał do tych twoich szlifowań. Zobacz, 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 nie uroni nawet kawałka. Wypuścimy resztę, nie?
no. A niewiele tego będzie.
No dobra, ale zawsze coś, no dajmy coś od siebie, nie?
<laughs>
Jebany, widać, jesteś taki rzeźnik, Kubuś. Nie znałem cię z tej strony, ty uchodziłeś za no-killowca, kurwa. Cześć, chciałbym być w waszym teamie, jestem no-kill. Kurwa, mordo, aplikacja przyjęta, kurwa, zobacz. Ja też jestem no-kill, kurwa, w internecie, ale nie widziałem takich cudów, no. Patrz, Martin, ucz się, kurwa. Zęby myjesz?
Mhm.
Marcel już myśli, że będzie wpierdalał, już zęby myje.
Mhm.
No proszę bardzo. Jednak nie ma za dużych przynęt na sandacza. Patrz, skubany. Zobacz, żeberka zostały.
Robił to.
On to robi pierwszy raz, mordo.
Mhm.
Zobacz. <laughs> Zobacz.
Nie wygląda.
I teraz wydaje mi się, że
Zobacz, co tu się dzieje. Sandacz ma przejebane, bo jest dobry, no.
teraz mi się tu nie wkrajał w to wszystko. O proszę, to jest
To jest flag.
lecz. Nie, to jest...
Flag. Gdzie żółć żeś wylał, no?
Gdzie żółć wylałem?
No tu, w dupie.
Kurwa, weź to od razu wytnij.
No. Lito to. W tym momencie 10 no-killowców odsubskrybowało kanał. No i dobrze, bo zjeby nam niepotrzebne.
To da. Rzuć rybą. Tak jest. Ty, a ten nóż też widzę nieprzypadkowo masz taki no kilowy, kurwa.
To jest twój nóż.
A mój nóż. To w dupę se go włóż. Nie, pany, co ma?
Pierwszy raz na oczy widzę.
No. Dobra, i widzę jaka ginkość, kurwa. Czekaj, go przywiązałem, żeby ładnie mu krewka spłynęła. Dzisiaj MK ma urodziny, to dla niego ten sandacz. Śluz daj dla Marcelego. To Animexu by cię przyjęli, byś te świnie rozbierał, widzę szybko tam. Zoba, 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 zoba.
W internecie gdzieś filmik widziałem.
Mhm.
Że szybko się uczę pamięć fotograficzną do filmików. Obejrzałem 3 twoje filmiki.
Jakbym miał powiedzieć tak od serduszka, to 70, ma chyba 6 czy 7. No to takiego bym nie zajebał. No, jakbym miał zajebać do jedzenia, to bym zajebał takiego do 60, 60, no. Ale że miał haczapuri głęboko w gardle, no to co ja mam powiedzieć, no. Jest to w pełni pierwszy sandacz chyba na stacjonarkę, chociaż nie pamiętam czy... Marcel, mieliśmy jakieś sandacze na stacji? Nie pamiętam. Chyba nie. Strału to było dużo. Na inwaderki. Pyk, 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 pyk. Jebany, jak on to wyciął. Zoba, zoba, zoba. Żeby mi tam żaden baran nie pisał w komentarzach, że tylko rybka cierpi i tak dalej. Pamiętajcie, życie nie jest w internecie. W internecie są głupoty. Resztę wypuścimy jak najbardziej. Benny to by jeszcze zupę z tego zrobił, no ale że nie ma tu Benego, bo mieszka daleko. Od Gruzji jakieś 3000 km, no to... Zobacz, tylko tu nic nie zostało mięsa, ty. On ileś tych sandaczy już zajebał.
Kurwa, to jest drugi.
Drugi chyba, kurwa, ty. Dzisiaj. Ej, Marcel, z kim ty się kolegujesz? Zobacz, mordo.
To twój kolega, nie mój.
Przylazł na challenge i tak został.
Mati, ubezpiecz tego sandacza. Od śmierci.
Człowiek, ja resztę muszę wypuścić, poczekaj.
Jebany. Patrz, młoczy wysadziło od dużej, od głębokości, widzisz? Na Czorsztynie tak łapią takie 40. <laughs> Zobacz, jakie serce powstało. Sandaczowe serce. <laughs> Zobacz, zobacz. Ej, chodź, ja to wypuszczę, chodź. Musisz mi nagrać.
Jeszcze zawsze jak robiłem, znaczy...
No. Policzki! Musisz wyciąć policzki. Benny wycina policzki, Benny jest królem policzków. Chodź. Dobra, wycinaj policzki.
Jak się wycinam policzki.
Umiesz, czy nie? On to jakoś tak wykraiwał w kółko. I dawaj od razu usmażymy. A może zjemy sandacza na śniadanie?
No, byłby pyszny, mamy sól.
No. No. <laughs> Mąkę mamy?
No.
Zajebiście. Pamiętajcie, nic nie można się zmarnować. A ty już żeś zjebał. Czy Ben jak ten film obejrzy, to ci zajebie łapkę w dół.
Cieście piwnym taki byłby idealny.
Nie? Jemy sandacza.
No nie wygląda też, jakby policzków nie wycinał.
No. Nie, widać, że na policzki widać, że się mota, wiesz? Widać, że go zaskoczyłem tymi policzkami. Pewnie teraz żałuję, ale wyjebałem mięsa. Zobacz. I takiego policzunia, stary. O jest. Zobacz. 100% mięsa w mięsie. Pamiętaj, że ma dwa. Mam nadzieję, że drugi zrobisz lepiej. No, aha, już wie, Kuba dotknął wiecie, mięciutkie. Jebany jest jak rzeźnik. Naprawdę, Aniwek na ciebie czeka. To jest film zrobiony w celach humorystycznych. Żadna ryba nie ucierpiała przy kręceniu tego filmu.
Mówiłem, że się szybko uczę.
No zobacz, <laughs> jebany, już zobacz.
<laughs>
No, tu już twarde oka nie jemy. Przy oku trochę został. Dobra, chodź, Mati albo Marceli, ty musisz nagrać, chodź. Tutaj ciasnym kadrem, proszę tak, chodź.
Ja tu nie uczestniczę w tym bandyckim procederze.
Będziesz go żar za chwilę, chodź.
Jeszcze zawsze Oliwii mówiłem, to tak ładnie mówiłem,
No. Tu nie obcinaj go, bo muszę wypuścić, no.
że główkę mu odczepiamy.
Nie, zostaw, nie odczepiaj główki.
Odczep mu główkę.
Nie odczepiaj, nie.
Ale to się zobacz, jak ona się ładnie odczepia, patrz.
No zostaw, nie, bo on musi być wypuszczony, kurwa, no.
To wypuść go bez główki.
No jak bez główki, no.
No w dwóch częściach.
Poczekaj, poczekaj, no.
Morder. Rzeźnik.
Poruszaj go tak w przód, tył, żeby sobie przewentylował skrzela.
Rybę trzeba natlenić. Dużo. Tak. O, poczekaj. Chyba ożywiał. No. Ej, już rusza ogonem, chce iść. Trzeba przytrzymać, aż zacznie się ruszać. Leć, maleńki. Pa, jak poszedł, jak pojebany. Musi odpocząć i wróci do siebie. Także pamiętajcie, życie się nie dzieje w internecie. A mięso czasami można zjeść.